Cześć, siemanko, z tej strony Janusze Minecrafta i jak sami zresztą widzicie, Roblox, Roblox, jeszcze raz Roblox, czyli Pet Simulator 2. Po mojej lewej stronie Mikołaj, po prawej stronie Olek, czyli dwóch bohaterów, dwóch widzów, którzy ze mną razem oczekują. Olek gdzieś tam biega, miał VIPa, więc zakupił sobie pety. Dawaj tutaj, o, do kupy. Ekipa z kanału doczekała się, także wydaje mi się, że jestem pierwszym człowiekiem na polskim YouTubie, który do tego dokonał, a mianowicie za 2 minuty odbieram skate'a. Tak, będę skate'em, będę jeździł na deskorolce, a raczej latał, ponieważ widziałem, że ona służy do latania gdzieś tam na przedpremierze. Jedna osoba do tej pory, która na zagranicznym YouTubie pokazała, że to odblokowała, nie lada wyczyn 24 godziny online, 25 tysięcy dropu trzeba podnieść. Do podniesienia 25 tysięcy dropu jak najbardziej klikera polecam, a do niestety stania 24 godziny, no to już trzeba stać, biegać, grać. Można stać, no można stać, nie trzeba wcale biegać, grać, ale trzeba być aktywnym 24 i ostatnia minuta. No jestem ciekaw, chcę zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze chwila, Mikołaj siema YouTube napisał, także siema YouTube. I chłopaki czekają, chcą zobaczyć, jak to wygląda, co się będzie działo, są na odcinku. Także łapkę dla nich zostawcie w górze, że czekali. Oczywiście pewno wrzucę to dopiero jutro, się pokaże na kanale, ale dzisiaj już jest to do spełnienia. Ostatnia minuta, ostatnia minuta i ta deska będzie moja. Ja, to toggle via Q of interface, czyli będziemy Q ją przywoływać, tak mi się wydaje. Dawajcie, dawajcie, ostatnia minuta, nie mogę się doczekać, czekałem na to. Robię te questy, ponieważ nie mam co robić w piątek. Update, czy upgrade, czy update, jak zwał, tak zwał. Otwarcie nowej mapy, nowe pety. Dobra, mamy to! Mamy to, dobra, gitara. Patrzcie! To jest coś niewiarygodnego. Patrzcie, tu do góry mogę latać, w boki. Jak ja latam normalnie, ja jestem przekolo. No to powiem wam, że kolejny 26 quest zrobiony. Ta deska się rozpędza, tak zaczyna powoli, powoli, ale jest genialna sprawa. No <laughs> wprowadzenie PM czegoś naprawdę nowego. Nie spodziewałem się czegoś takiego, dopiero później po przeanalizowaniu tak naprawdę wszystkich tych questów doszedłem do tego, że jednak kurczę coś jest w tych petach do robienia, zanim otworzą mapę. Także jest deska. Także ekipo, bierzcie się w troki i widzę was na deskach. Będziemy latać, cała ekipa będzie latała. Mam nadzieję, że się zmobilizujecie. Jak sami zresztą widzicie, Wystarczy troszeczkę pograć i jest gitara. Normalnie, patrzcie. Wymiatam. Jak ja teraz we wsi, pierwszy we wsi. Janów wstań na chwilę, dobra.
No właśnie, możesz jechać.
Nie da się zbugować. Daj, wskakiwać, wskakiwać. Wskakiwać, lecimy, pod łóżka, dwa miejsca są. Ciekawe, czy tak by tu na rogu stanął, to by dało, nie dałoby radę. Aczkolwiek podlecimy tu trochę bliżej. Po co się dzieje? I my lecimy, pa, we trzech. Wcale nie musieli zrobić questu, a też latają. <laughs> To nieźle. A teraz jak to wygląda? Pa, dropi się normalnie, pyk, tu się lata. Wydaje mi się, że to będzie szybsza opcja latania. Tryk, zbierzemy jeszcze troszeczkę. Przypominam, do zrobienia tego questu 25 tysięcy dropu i 24 godziny. Także jest gitara teraz, wyzwanie 50 godzin plus 80 slotów. No i oczywiście zobaczymy w piątek na tej aktualizacji, co tam jeszcze dojdzie. Mają być też VIP od 10 do 2 godzin, także zobaczymy. Także mordeczki, łapkę zostawcie, jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie pierwszego w Polsce youtubera, który lata na desce w Pet Simulator 2. Także do zobaczenia w następnych odcinkach i do zobaczenia na live'ach. Trzymajcie się, cześć!